W tym tygodniu w G T A mamy ciąg dalszy premii na biznesy i tym razem na premii mamy klub nocny. Biznes jest dosyć prosty do prowadzenia, ponieważ cały towar w tym miejscu robi się, kiedy tylko jesteście online w grze, więc wystarczy, że zostawicie komputer lub konsolę na awku, wrócicie po kilku godzinach i waszym zadaniem jest tylko sprzedanie tego towaru. Minus jednak jest taki, że biznes ten jest zależny od innych, to znaczy, żeby na przykład zbierać w klubie nocnym towary z Ameryki Południowej, to musicie posiadać wytwórnię koki w klubie motocyklowym, a żeby zbierać taki sprzęt sportowy, to musicie posiadać bunkier. No i tak się dzieje z każdym łupem, który zbieracie w klubie nocnym. Każdy jest od czegoś zależny, więc raczej ten biznes robi się w momencie, kiedy posiadacie wszystkie inne biznesy. Jeśli chodzi o sprzedaże i zarobek, to polecam sprzedawać towar, jak tylko kilka słupków będziecie mieć na maksa, tak jak to teraz widzicie na ekranie, a zarobek jest zależny od tego, co sprzedajecie. Moja wartość towaru, który sprzedawałem, wynosiła tutaj prawie dwa i pół miliona dolarów i tyle mniej więcej bym dostał, sprzedając go na prywatnej sesji, ale z racji tego, że sprzedawałem go na sesji publicznej, gdzie jest minimum dwudziestu graczy, to dostałem jeszcze bonus pięćdziesięcioprocentowy i w sumie zarobiłem na tym prawie trzy i pół miliona dolarów, czyli jak widzicie, zarobek jest tutaj całkiem przyjemny.